Niech dotrze przesłanie miłości, dosyć wojen i zła. Oczyszczę się zapłoną, pokój na świecie niech trwa. Ta jedna noc, święta noc, zdarzyła się. Naprawdę a cud narodzi odradza się, odruchy się wesela. Prosimy burmistrza, podajmy sobie ręce, już pierwsza gwiazdka śni. Nauczmy się dzielić chlebem, nie zamykajmy drzwi. Nauczmy się dzielić chlebem, nie zamykajmy drzwi.
Witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszej Wigilii Miejskiej. Poproszę wszystkich radnych na scenę, żeby również e, złożyli życzenia dla wszystkich mieszkańców naszej.
Proszę Pana Boga, aby uczył nas stawania się człowiekiem, aby nas uczył bycia dziećmi Bożymi, aby nas uczył patrzeć na innych ludzi jako do tych, których On również przyszedł, i aby uczył nas widzieć w drugim Boże dziecko, kogoś, kto jest godzien szacunku, zainteresowania i życzliwości.
Freunde, wir teilen das Brot des Lebens. Christus spricht: Ich bin das Brot des Lebens. Wer zu mir kommt, den wird nicht hungern, und wer an mich glaubt, den wird nimmermehr dürsten. Christus ist für alle Menschen geboren worden. Durch das, was er uns gibt, sind wir auf besondere Weise miteinander verbunden.
Zapraszamy, żeby każdy z Państwa poczęstował się kawałeczkiem i składamy sobie bożonarodzeniowe życzenia. Radni łamią się razem yy, opłatkiem, razem z burmistrzem, razem z panią wiceburmistrz, razem z księżmi. Oczywiście można się łamać opłatkiem między sobą.
Sometimes I feel like I'm almost gone. Sometimes I feel like I'm almost gone. Sometimes I feel I'm like almost gone. A long way from home. A long way from home.
Obudziły pasterzu dobytku swego stróżu, śpiewając, śpiewając, śpiewając. Chwała bądź Bogu wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi. Zrodziła Maryja Dziewica wiecznego Boga bez rodzica, by nas piekła pozbawił, a w niebieskich postawił. Pałacach, pałacach, pałacach.
Jeszcze raz ślicznie Państwu dziękujemy i wesołych, wesołych świąt.